Antologia czytań słów Boga Wszechmogącego.
Interpretacje tajemnic Słowa Bożego dla całego wszechświata. Dodatek. Rozdział drugi. Gdy ludzie widzą praktycznego Boga, gdy osobiście przeżywają z Nim swoje życie, idą ramię w ramię i mieszkają z samym Bogiem. Odkładają na bok zaciekawienie, które było w ich sercach przez tyle lat. Wiedza o Bogu, o której mówiono wcześniej, jest tylko pierwszym krokiem. Chociaż ludzie mają wiedzę o Bogu, serca ich pełne są uporczywych wątpliwości. Skąd wziął się Bóg? Czy Bóg spożywa posiłki? Czy Bóg bardzo różni się od zwykłych ludzi? Czy dla Boga postępowanie z wszystkimi ludźmi to łatwizna niczym dziecinna zabawa? Czy to wszystko, co zostało wypowiedziane przez Boże usta, to tajemnice nieba? Czy wszystko, co On mówi, jest wyższe od wszystkich tych rzeczy, które wypowiadają istoty stworzone? Czy oczy Boga emanują światłem? I tak dalej, i tak dalej. Tylko do tego zdolne są ludzkie pojęcia. Te rzeczy są tym, co powinniście zrozumieć i w co powinniście wejść przede wszystkim. W ludzkich pojęciach wcielony Bóg jest nadal Bogiem niejasnym. Gdyby nie wiedza praktyczna, ludzie nigdy nie byliby w stanie zrozumieć mnie i nigdy nie ujrzeliby moich uczynków w swoich doświadczeniach. Tylko dlatego, że stałem się ciałem, ludzie nie są w stanie pojąć mej woli. Gdybym nie stał się ciałem i nadal był w niebie, ciągle w sferze duchowej, wówczas ludzie poznaliby mnie, kłanialiby się i czcili mnie i mówili o swym poznaniu mnie poprzez swoje doświadczenia. Ale na cóż komu byłaby taka wiedza? Jaka byłaby jej wartość jako punktu odniesienia? Czy wiedza pochodząca z ludzkich koncepcji może być prawdziwa? Nie chcę wiedzy z ludzkich mózgów. Chcę wiedzy praktycznej.
Wola moja objawia się między wami przez cały czas i przez cały czas istnieje moja iluminacja oraz oświecenie. Kiedy działam bezpośrednio w boskości, nie jest ona filtrowana przez mózg, nie ma potrzeby jej przyprawiania. Jest to bezpośredni akt boskości. Do czego zdolni są ludzie? Czyż wszystko od czasu stworzenia do dnia dzisiejszego nie zostało osobiście wykonane przeze mnie? W przeszłości mówiłem o siedmiokrotnie zintensyfikowanym duchu, lecz nikt nie był w stanie zrozumieć jego istoty. Nawet gdy ludzie byli tego świadomi, nie byli w stanie osiągnąć pełnego zrozumienia. Gdy pracuję w człowieczeństwie rządzonym przez boskość, ponieważ dzieje się to w okolicznościach, których ludzie nie uważają za nadprzyrodzone, lecz za normalne, jest ono określane dziełem Ducha Świętego. Gdy działam bezpośrednio w boskości, jako że jestem nieograniczony przez ludzkie pojęcia i ponieważ nie podlegam ograniczeniom nadprzyrodzoności, jaka istnieje w ludzkich pojęciach, to dzieło wywiera natychmiastowy efekt, trafia w sedno sprawy, przechodzi od razu do rzeczy. W rezultacie ten etap działania jest czystszy, postępuje dwa razy szybciej, rozumienie ludzi przyspiesza, a me słowa rosną, przez co wszyscy ludzie śpieszą się nadrabiać zaległości. Ponieważ skutek jest inny, ponieważ środki, natura i treść mego dzieła nie są tym samym, a ponadto ponieważ oficjalnie zacząłem działać w ciele, w świetle powyższego ten etap dzieła jest określany mianem dzieła siedmiokrotnie zintensyfikowanego ducha. Nie jest to nic abstrakcyjnego. Po ulepszeniu sposobów mojej pracy nad wami oraz po nadejściu Królestwa siedmiokrotnie zintensyfikowany duch zaczyna działać, a dzieło to będzie stale się pogłębiać i intensyfikować. Gdy wszyscy oglądają Boga i widzą, że Duch Boży jest pośród ludzi, jasne staje się pełne znaczenie mego wcielenia. Nie trzeba podsumowań. Ludzie to wiedzą w sposób naturalny. Uwzględniając wiele aspektów, metod wykonywania mego dzieła, etapów mej pracy, tonu moich wypowiadanych dzisiaj słów i tak dalej, tylko to, co teraz spływa z mych ust, to wypowiedzi siedmiu duchów w prawdziwym znaczeniu tych słów. Choć przemawiałem także w przeszłości, miało to miejsce na etapie budowania Kościoła.
Było to niczym przedmowa oraz spis treści w powieści i było pozbawione istoty. Tylko dzisiejsze wypowiedzi można nazwać wypowiedziami siedmiu duchów w ich istocie. Wypowiedzi siedmiu duchów odnoszą się do wypowiedzi pochodzących od tronu, co oznacza, że są wypowiadane bezpośrednio w boskości. Moment, w którym me wypowiedzi skierowały się ku objawieniu tajemnic nieba, był momentem, gdy mówiłem bezpośrednio w boskości. Innymi słowy, nieskrępowany przez człowieczeństwo, objawiłem bezpośrednio wszystkie tajemnice i okoliczności duchowego królestwa. Dlaczego mówię, że wcześniej podlegałem ograniczeniom człowieczeństwa? To wymaga wyjaśnienia. W oczach ludzi nikt nie jest w stanie objawić tajemnic nieba. Gdyby nie sam Bóg, nikt na ziemi nie mógłby ich poznać. W ten sposób odnoszę się do ludzkich pojęć i mówię, że w przeszłości nie objawiałem żadnych tajemnic, ponieważ podlegałem ograniczeniom człowieczeństwa. Mówiąc konkretnie, nie o to jednak chodzi. Treść moich słów różni się, tak jak moje dzieło się różni. I dlatego, gdy zacząłem wykonywać mą służbę w boskości, objawiłem tajemnicę. W przeszłości musiałem pracować w warunkach, które wszyscy ludzie uważali za normalne, a słowa, które wypowiadałem, były osiągalne w obrębie ludzkich pojęć. Gdy zacząłem objawiać tajemnice, żadna z nich nie była możliwa do osiągnięcia za pośrednictwem ludzkich pojęć. Były one niepodobne do ludzkiego myślenia. Tak więc oficjalnie zacząłem zwracać się do mówienia w boskości. I to były wypowiedzi siedmiu duchów w prawdziwym znaczeniu tych słów. Choć słowa przeszłości były wypowiedziami od tronu, były one wypowiadane na podstawie tego, co było osiągalne przez ludzi, a zatem nie były wypowiadane bezpośrednio w boskości, w związku z czym nie były to wypowiedzi siedmiu duchów w prawdziwym znaczeniu tych słów.